Mam na imię Zuzanna, jestem siostrą karmelitanką. Obecnie mieszkam w Siemiatyczach. Po raz pierwszy poszłam na pielgrzymkę, mając 17 lat. Było to dosyć dawno temu. Może o pielgrzymowaniu później, ale dlaczego poszłam? Poszłam z dwiema koleżankami. Zmobilizowało mnie to, że zaczęły pojawiać mi się myśli o wstąpieniu do klasztoru i byłam tym przerażona. Nie byłam w stanie nikomu o tym powiedzieć, nie byłam w stanie podzielić się z tym z najbliższymi osobami. Nawet sama przed sobą bałam się wypowiadać te myśli. I bardzo, bardzo się z tym zmagałam, bardzo mi to przeszkadzało, bo myślałam, że zwariowałam zwyczajnie, że to są jakieś myśli od złego. I wiedziałam, że tutaj człowiek mi nie pomoże. Ja wiedziałam, że tutaj muszę się udać do kogoś, kto jest ponad tutaj ziemskimi sprawami. I to mnie zmobilizowało właśnie do pójścia na pielgrzymkę. I w tej intencji szłam. Oczywiście jak ktoś mnie pytał, w jakiej intencji idę, to wymyślałam inne intencje. Tą główną zataiłam zwyczajnie. Nie było mi łatwo wędrować, dlatego że nie zdawałam sobie sprawy z tego, że jak bardzo ważne jest obuwie na pielgrzymce, więc nie miałam dobrego obuwia. I codziennie robiły mi się zwyczajnie burchle. I każdego ranka, póki ruszyłam, to ruszyłam z bólem, bo nie wiedziałam, którą częścią stopy stanąć, żeby ominąć te bolące miejsca. I cała pielgrzymka tak naprawdę przeszła mi w wielkim bólu. Miałam satysfakcję, że nie podjechałam nawet minuty, ale opłacało się, bo Matka Boża dała mi odpowiedź, pomogła mi. Właśnie ona. Czym większy ból, tym większe zwycięstwo. Może nie będę tutaj opowiadać historii swojego powołania, bo to innym razem, ale wiem, że jak wróciłam z domu do domu po pielgrzymce, to ja wiedziałam, że pójdę następnym razem. Ja wiedziałam, że już będę wędrować. I co jest ciekawe, właśnie zadałam sobie pytanie, dlaczego pomimo trudu ludzie decydują się w większości pójść ponownie. Wiele jest utrudnień, nie ma najlepszych warunków, różnie bywa na pielgrzymce, a jednak ludzie chcą iść. I tak sobie nad tym rozważałam i stwierdziłam już wtedy, że musi w tym być coś więcej.
Właśnie to jest to, że idąc z innymi ludźmi, idąc tyle kilometrów, jest czas, żeby zastanowić się nad sobą, jest czas, żeby poznawać Boga, a przez to siebie i odwrotnie. I to jest czas, kiedy Pan Bóg pozwala człowiekowi zajrzeć do środka, do głębi, do serca. I to jest to, co jest w życiu najważniejsze. Może być tak, że niektórzy po raz pierwszy zdają sobie sprawę, że noszą w sobie coś tak cennego, najważniejszego, że są świątynią samego Boga. I kiedy wróciłam po tej pielgrzymce, wiedziałam, że pójdę za rok. Wiedziałam, że już będę chodzić, tak jak wspomniałam o tym. <laughs> I to jest niesamowite, bo za rok właśnie jak ludzie pielgrzymowali, to ja już byłam w klasztorze. Matka Boża niesamowicie mi pomogła. Pomogła mi rozeznać powołanie, bo nawet nie wiedziałam, do jakiego klasztoru. Nie interesowałam się zakonem, siostrami. Wręcz wizerunek siostry zakonnej mnie odrażał, <laughs> odstraszał. Także nie wiedziałam nawet, jak to wszystko by mogło być, jeżeli to miałoby być to miejsce moje w klasztorze. Wstąpiłam do sióstr karmelitanek Dzieciątka Jezus. Na pierwsze lata zupełnie nie miałam możliwości, żeby pielgrzymować, bo formacja na to zwyczajnie nie pozwalała. Ale później zawsze nosiłam w sercu wielkie pragnienie, żeby móc jeszcze raz pójść, już jako siostra zakonna, ale niestety to nie było możliwe. Zawsze wiele rzeczy wpływało na nie. I właśnie w zeszłym roku, w roku śmierci mojego tatusia, i to chyba on mnie tak zmobilizował, bo mój tatuś kilkanaście lat chodził na pielgrzymkę, między innymi 5 razy za swoje dzieci, za każde dziecko, między innymi za mnie. I ja wiedziałam, że ja muszę pójść na pielgrzymkę, że ja muszę wszystko zrobić ze swojej strony, żeby pójść. I tak się stało. I poszłam w intencji tatusia dzień przed wyruszeniem. Pojechałam na cmentarz, mówię: tatuś, pobłogosław, idę za ciebie, nie wiem, czy ci to jest potrzebne, czy nie, ale ty mnie zmobilizowałeś i idę. I Pan Bóg pozwolił, przełożeni pozwolili.
I wyruszyłam w tamtym roku, z czego jestem bardzo zadowolona. To są rekolekcje w drodze. Pielgrzymowanie to jest takie wyjście ze swojego domu, ze swojego ja. To jest taka szansa, to są takie dobre dni, żeby popatrzeć na ten czas, który był, na to, co się wydarzyło, popatrzeć na siebie, na to, kim jestem, co czynię, jak to czynię. Też mam taką zachętę do ludzi, którzy chcieliby wyruszyć, szczególnie do młodych, którzy mają jakieś obawy, że nie dojdą, a może to, a tamto i tam zakładają wiele, wiele rzeczy, że im się nie uda. Nie bójcie się, bo to jest tak, że pomijam te osoby, które naprawdę nie mogą z wiadomych powodów. Nie bójcie się dlatego, że dacie radę, bo jest pomoc i ziemska, i niebieska. I jest służba porządkowa, i medyczna, i kapłańska, i zakonna. Jest całe niebo, które się troszczy, także... A pielgrzymka pokazuje, że te trudności zewnętrzne są do pokonania i to jest coś, co nie przerasta to, co duchowe, to, co pielgrzym doświadcza w sposób duchowy. Na pewno ważna jest motywacja, dlaczego idę, po co idę. Na pewno to jest charakter religijny. Wyruszam w tym roku ponownie <laughs> z wielką radością. Zapraszam wszystkich i czekam na te osoby, które może się wahają. Podejdźcie do mnie, na pewno będę rozpoznawalna, bo też będę w białym welonie, jak jestem w tej chwili, bo normalnie chodzimy w czarnych welonach, ale obecnie pracuję w ogrodzie, więc żeby słońce mi za bardzo nie przyprażyło, to dlatego mam biały welon. Także czekam na Was. Mogłabym dużo powiedzieć, ale to nie o to chodzi. Ważne jest to, że warto, bardzo warto i bardzo warto. Szczęść Boże!